Teraz zapraszam Cię w takim razie do Barcelony na Kulki Mocy. Już znany deser Kulki Mocy i to jest taka przekąska, którą możesz zabrać wszędzie. Malutka, zjeść, no i przede wszystkim zdrowa. Potrzebujemy kilka produktów. Będziemy mieli orzechy, tutaj jest potrzebny kokos, ale możemy to czasami sobie zmieniać niektóre składniki. Oczywiście przepisy będą w Cookoverze.
Czy to daktyle lądują w środku?
Daktyle lądują w środku. I blendujemy. Ok. Teraz orzechy. To będą kulki mocy z kokosem, ale można też robić o smaku chałwy z sezamem, czy też z różnymi dodatkami, jak na przykład kakao.
Aha. Czekoladowe, tropikalne też już wprowadziłaś z ananasem i mango.
Dokładnie tak.
Ekstra.
Słony karmel, czyli migdały z solą.
Z solą. Próbowałem właśnie, pyszne. One są ze skórkami, stąd ten kolor brązowy.
Tak. Dobra.
I masło cashew z orzechów nerkowca. Same odżywcze rzeczy.
Naciskam, blenduję i gotowe.
I gotowe. I tak się gotuje w Cookoverze.
Dobra. I kolejny składnik, jeden z moich ulubionych, liofilizowana truskawka, która posiada wszystkie cenne składniki.
O, też je uwielbiam.
I blendujemy, miksujemy.
Ale pachnie.
Dobra, to teraz możemy uformować kulki i będą gotowe.
Super. Ręce czyste, to możemy zabierać się do pracy.
Ręce czyste. Formujemy kulki. To jest też fajny przepis, żeby gotować z dzieciaczkami.
Okej.
Dzieci lubią robić takie kuleczki.
Manualne rzeczy. Okej, to ja zbieram tą masę.
Dobra, teraz możemy otoczyć w liofilizowanej truskawce i w kokosie. Tak naprawdę składniki możemy dobierać różne.
Mhm.
Mogą być nasiona chia, mogą być zblendowane jagody goji, może być po prostu też sól gruboziarnista. I później wkładamy do lodówki, zostawiamy na 2-3 godziny i gotowe.
No dobrze, no to ja już wiem, skąd u ciebie tyle energii.
Kulki mocy. Tak naprawdę około 5-6 minut i deser jest gotowy, więc to jest bardzo dobre, że szybko, smacznie i zdrowo.
Max. Czyli jak w Cookoverze.
Zakochałam się w Cookoverze nie tylko dla designu, nie tylko dlatego, że tak dobrze gotuję, ale przede wszystkim dla tylu funkcji. I dziś cieszę się, że zostałam ambasadorką firmy Philipiak Milano, a przede wszystkim ambasadorką Cookover.
Polecam. Anna Lewandowska.